Nie ma ekranów, ledów i bajerów, ale robi to, co najważniejsze. Jeździ. Oto Volkswagen Golf, popularna czwóreczka.
Ten skubaniec ma dwadzieścia lat na karku, nieźle przyspiesza, mało pali, tani w eksploatacji, nie przysparza żadnych problemów. No ale cóż, jedziemy na przegląd techniczny i zobaczymy, czy przejdzie go śpiewająco.
Dla właścicieli tak dojrzałych aut przegląd to zawsze stres. Diagnosta może wykryć usterki, których naprawa jest droższa niż wartość naszej fury. Będzie stempelek czy nie będzie?
No jak?
Adam, musisz zwrócić uwagę na mm, parametry analizy spalin. Jedna z wartości zbliża się do granicy normy przewidzianej przez polskie prawo i coś trzeba będzie zrobić z silnikiem, bo on po prostu bierze olej.
Dobrze, panie dyrektorze, będę myślał.
Niewielki remont tego silnika, po którym Golf przestałby brać olej, kosztowałby około dwa i pół tysiąca złotych, połowę wartości auta. Jest jednak coś, co może nas uchronić przed tym wydatkiem. To ceramizator.
Moim rozwiązaniem będzie dodatek do oleju, który za chwilę zaaplikuję, ale zanim to zrobię, to jeszcze sprawdzę kilka parametrów silnika.
Na początek emitowany przez motor hałas. Nasz miernik pokazuje wynik w okolicach siedemdziesięciu ośmiu decybeli.
Zgaszę go teraz i zmierzę kompresję.
W tym celu trzeba wykręcić świecę. Chodzi o to, by wykonać pomiary przed i po wlaniu ceramizatora. Będzie wiadomo, czy cokolwiek zmienił.
Ten silnik Volkswagena jeden sześć ma bardzo utrudniony dostęp do dwóch środkowych świec, bo przykrywa je kolektor dolotowy, więc wykręciłem dwie skrajne świece, pierwszy, czwarty cylinder i to na nich zmierzę kompresję. Ile mamy? Niecałe dziesięć, dziewięć i pół z dokładnością. To rzeczywiście nie są dobre informacje dla mnie.
Fabrycznie powinien mieć około trzynastu barów. A jak sprawy mają się w cylindrze czwartym?
Na czwartym mam dziesięć. Też średnio. Dlatego zaaplikuję ten oto ceramizator.
Ceramizator teoretycznie, mieszając się z olejem, ma wytworzyć na metalowych powierzchniach dodatkową warstwę uszczelniająco-ochronną.
Żeby zaaplikować ceramizator, silnik musi być rozgrzany i taki jest, bo jest mi tutaj z nim bardzo gorąco. Po aplikacji silnik musi na biegu jałowym w spokoju popracować przez około dwadzieścia minut. Potem musimy delikatnie przejechać około tysiąca kilometrów i wtedy motor ułoży się na nowo i wszystko powinno wyglądać lepiej.
Etap dwudziestominutowej pracy na wolnych obrotach mamy już za sobą.
Teraz bardzo dokładnie musimy wszyscy razem zapamiętać przebieg sto siedemdziesiąt pięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt dziewięć kilometrów. Licznik dzienny wyzerowany. Przed nami tysiak. Lecimy.
Zrobienie wspomnianego tysiaka zajęło Adamowi cztery dni. Po tym czasie wracamy na stację diagnostyczną. Ten sam fachowiec wykonuje pomiary składu spalin na dokładnie tym samym sprzęcie.
Wartość, którą mieliśmy, sto, spadła do sześćdziesięciu dziewięciu.
No. No, da się? Da się.
Pora sprawdzić hałas emitowany przez silnik. Wcześniej generował niecałe siedemdziesiąt osiem decybeli, a teraz, sami spójrzcie, ten sam miernik pokazuje niespełna siedemdziesiąt sześć. I kolejny ważny parametr. Ciśnienie sprężania. Adam znów wykręca dwie świece. Te same co wtedy. Najpierw pierwsza. Kręcimy motorem i odczytujemy zapis.
Było dziewięć i pół, jak pamiętacie. Teraz jest dziesięć prawie i pół, czyli niecały bar lepiej.
Czwarty cylinder poprzednio był w odrobinę lepszej kondycji. Jak jest teraz?
Było niecałe dziesięć barów, teraz jest nieco ponad dziesięć, czyli jakieś pół bara więcej. Troszkę zachodu było, ale teraz silnik pracuje ciszej, spełnia normę emisji spalin, pobór oleju się zmniejszył, kompresja nieznacznie się zwiększyła.
Pamiętajcie tylko, by wybrać odpowiedni ceramizator do swojego auta. Inne są do diesli, inne do benzyniaków. Szczegóły znajdziecie na stronie ceramizator kropka p l.